Okej. Ogólnie to ludzie się pewnie będą dziwnie na mnie patrzyli, ale <laughs> trudno się mówi, tak? Nie można mieć wszystkiego. Mogłem to jeszcze gdzieś na klatkę pewnie yy, piersiową przepiąć, przypiąć. W każdym razie jesteśmy medium sharpness, GoPro Colors, e, super view. Także jedziemy. Askar Radom. Jak kiedyś ktoś będzie oglądał z Askar Radom, to wiedzcie, że macie samochód w chyba najlepszych rękach w Radomiu, bo nikt tak nie dba o sprzęt i ogólnie o rzeczy fizyczne jak ja, także... Także tak. Ło, trochę się tutaj nagrzało. Ale fear not, mamy klimatyzację, także trochę tutaj kurzu widać, ale przeżyjemy. Przeżyjemy i tak jest ogólnie w miarę czysto, bym powiedział. Baterię, pilot. Poluzujemy trochę tutaj tego pasa. O, o, o. I delikatnie przypniemy, bo się rozpuszczy w kurczaka. Także tak to wygląda. Koło samochodu w sumie. Nigdy nie jeździłem kombi wcześniej. Eee, osiemnaście i pół to jest temperatura of my choice. I jedziemy. Także... Chwila, to jest szóstka. Wsteczne mamy chyba... Tu mamy chyba, trzeba podnieść tą klamerkę. Ciekawe, czy jakieś czujki są w ogóle cofania. Ale, ale nie wiem właśnie, czy są, czy ich nie ma. Pewno to świateła musimy zapalić. Co z pilotem? Mam go w kieszeni, dobra. Okej. Nic nie jedzie. Nic nie jedzie. Mm. Też możemy tu włożyć. O. Także jesteśmy gotowi. Brama się zamyka. Musiał zatankować ogólnie. Też.
Diesle mają w ogóle, nie wiem, coś magicznego w sobie. Nie wiem, co to jest dokładnie. W każdym razie, no coś mają. Przepuścimy wszystkich dookoła. Bardzo ładna Toyotka. Naprawdę fajnie się jeździ. Kompletnie bym się nie obraził, gdyby była moja. Nie to, że mam coś przeciwko swoje, swojemu Audi, bo Audi jest też rewelacja. Uwielbiam je. Ogólnie na kierownicy jest cała masa różnych przycisków, których, yy, że tak powiem, nie będę miał czasu okazji zgłębić, ale widzę, że coś do odbierania telefonu, do ten pewnie jest połączenie z Bluetooth, co jest super sprawą. Nie wiem, jak to dokładnie jeszcze funkcjonuje, ale na pewno to jest wygoda, jeżeli możemy odbierać sobie właśnie telefon przyciskiem. Strasznie lubię, jak ktoś mi jedzie pasem lewym, a nie skręca tutaj. Ale skręca pan, także jest mu wybaczone jak najbardziej. Ale dużo jednak osób właśnie nie puszcza, tylko jedzie lewym pasem. A tu ludzie się chcą dołączyć do ruchu, tak? Mamy naprawdę piękną pogodę. Piękna, piękna, piękna pogoda. Dieselek pięknie pracuje. Nie wiem, jaka tu jest nawet pojemność tego silnika. Wiem, że to jest diesel. Przetestujemy delikatnie hamulce i pasy do mojego Matero. Mhm. Nie wiem, czy to jest turbo diesel. Kompletnie nic nie wiem. Także ogólnie, jeżeli chodzi o profesjonalne recenzje samochodów, to, to raczej nie tutaj. E, ale tak to wygląda od strony, że tak powiem, kierowcy. Całkiem sympatycznie. Jeszcze nie miałem czasu się tak naprawdę porozglądać, bo, bo nie siedziałem w tym samochodzie tak, żeby po prostu siedzieć. Pojedziemy sobie tędy. Na pewno zawsze mnie śmieszą dźwięki kierunkowskazów. Każdy samochód ma inne te cykacze. Ten jak kapsel jakiś taki e, dziwnie, dziwnie po prostu sobie pyka. Nie wiem, czy to słychać. W każdym razie jest dosyć śmiesznie. Wiem, że na pewno musimy paliwko zatankować. W drodze powrotnej zajadę na e, stację benzynową. Troszeczkę ropniaka. Nie lubię tego nazwy, nie lubię tej nazwy ropa. E, zatankujemy sobie. E, w każdym razie w każdym razie nawet nie wiem, gdzie jest, z której stronie jest wlew. E, W każdym razie się jedzie przyjemnie, sprzęgło fajnie tu chodzi, wszystko, nic nie jest rozklekotane, tak jak wcześniej był film gdzieś tam jak ja Aurisem jeździłem, no to tam czuć, że ten samochód jest mocno zdezelowany, może po prostu jest rocznikowo o wiele starszy. Eee, także cieszę się w ogóle, że mi Askar e, pożyczył ten samochód, tak, bo no jednak to jest takiej, takiej lepszej klasy, no Yarisik no to takie malutkie miejskie autko, tutaj troszeczkę mamy, że tak powiem, e, no kilka klas do góry, tak, i wielkościowo, i w ogóle jakościowo, także, ale chociaż w tamtym też była klimatyzacja, także tam nie ma co narzekać, bo yy, nie wiedź na mnie może, co? W każdym razie biegi chodzą yy, tak łagodnie jak w Audi, naprawdę. Yy, po prostu wsiadłem do samochodu i nie zestalowałem go, czyli nie, nie zgasł mi. E, bez problemu sobie, yy, że tak powiem, nie było problemu z przyzwyczajeniem się do sprzęgła. E, bardzo komfortowo, naprawdę. Wsiadłem i po prostu od razu wiedziałem co i jak i nie czułem jakiegoś takiego, że nie wiem co tu się dzieje, w sensie nie wiem jak sprzęgło chodzi, że nie czuję samochodu, nie. Wsiadłem po prostu tak jakbym nim jeździł latami, także bardzo przyjemna rzecz. Na pewno nieprzyjemną rzeczą są te krzaki, które zasłaniają kompletnie wizję. Ale już sobie poradziliśmy. Także fajnie, fajnie, że jest w ogóle taki mechanik w Radomiu. Nie wiem, jest kilka mechaników w Radomiu, chyba może trzech, czterech, którzy właśnie wypożyczają samochody. W każdym razie cieszę się, że trafiłem właśnie do, do, do Askara w Radomiu. E, tak bardzo obiektywnym, e, że tak powiem, głosem, nie bez krytyki, tylko bardziej konstruktywna krytyka, że mechaników może nie mają najlepszych, tak? Ogólnie nigdzie pewnie w zakładach y, ciężko jest w ogóle o dobrego mechanika, bo ludzie uciekają z takich prac i sami otwierają zakłady i pewnie rotacja jest duża pracowników. W każdym razie y, na pewno zakład nadrabia y, jakością obsługi klienta, tak? Bo naprawdę obsługa jest y, przemiła. Dwóch z panów, z którymi miałem kontakt, y, naprawdę nie mogę nic złego, złego powiedzieć. Jeżeli chodzi o mechaników, no to, to trochę jest rzeczy takich, że do, że tak powiem, do, do polepszenia, ale, ale jakość obsługi, możliwość właśnie wynajmu samochodu, oczywiście za dopłatą. I na początku trochę się skrzywiłem, bo we wcześniejszym salonie mechanicznym, salonie mechanicznym, w warsztacie, że tak powiem, było to na koszt firmy, aczkolwiek tak, pierwsza kwestia, gdzieś te opłaty mogą być później w kosztach naprawy ukryte, wynajmu samochodu. Dwa, no jednak ja rozumiem, że zakład musi też no, serwisować samochód. Ktoś bierze ten samochód, zużywa, gdyby jeszcze ludzie, że tak powiem, szanowali. Mam nadzieję, że większość szanuje kierowców, ale no nie ukrywajmy się, są ludzie, którzy mają po prostu, brzydko mówiąc, wyrąbane na swoje, a jak dostają obce w rękę, to już w ogóle po prostu yy, nie dbają o takie rzeczy, także no, no niszczeją te rzeczy, więc jakąś y, amortyzację, rekompensatę po prostu sal- Zakład mechaniczny musi sobie, no musi po prostu sobie skądś to wybrać, tak? Także ceny moim zdaniem nie są wygórowane. sto dwadzieścia złotych mamy za Aurisa za dobę, czternaście złotych za godzinę i, i, i mamy chyba dwanaście złotych i sto złotych za Yarisa, tak? dwanaście złotych za godzinę i za, za dobę mamy sto złotych, z tego co pamiętam, albo sto czterdzieści za Aurisa, nie mogę, nie pamiętam dokładnie, w każdym razie nie są to jakieś ogromne pieniądze, tym bardziej komfort tego, że po prostu możemy oddać samochód do mechanika i nie tracić na mobilności po mieście, czy po mieście w ogóle, czy, czy pracujemy, czy mamy pracę gdzieś w wyjazdy jeździmy, czy, czy musimy po prostu tak jak ja pracuję, że jeżdżę praktycznie od z jednego osiedla na drugie osiedle, później na kolejne osiedle, na kolejne osiedle. Także nie ma tu kompletnie co porównywać, tak? Także y, naprawdę wielkie uznanie i, i szacunek, że, i wdzięczność przede wszystkim, że mam taki zakład właśnie y, w swoim mieście, tak? Także fajna sprawa, fajna sprawa. Jadymy. Także jadę teraz do dziadka, mamy jakieś tam e, sprawy do załatwienia w Orange, numery, poprzenosić, popozbywać się umów, nie być związanym. Później do babci może pojadę właśnie z dziadkiem, napijemy się yerby wspólnie. Znaczy ja to już mam dość. Znaczy ja mam drugi, dwa napary wypiłem rano póki co. E, białej despalady sprawdzonej, której w smaku tak e, średniawo, ale, ale powera wiem, że daje konkretnego. To jest moja pierwsza yerba, którą w ogóle e, wiem, że, że mogę na nią liczyć, jeżeli chodzi o powera, tak? E, drugą, drugą yerbą to będzie ta najmocniejsza yerba, ale jej po prostu, że tak powiem, nie z doświadczenia wiem, że, że powinna być dobra, tylko właśnie, że jest najmocniejsza, tak? Bo, bo, bo sklep po prostu powiedział, że jest jedną z najmocniejszych na rynku, także w smaku na pewno, w działaniu też z tego co pamiętam była mocna, aczkolwiek no biała despalada po prostu, ja tak z doświadczenia wiem po prostu, że mogę na nią liczyć. Jutro planowałem właśnie tamtą drugą wypić, na jutrzejszy dzień, który miał być podobny do tego dzisiejszego, no, także muszę dużo mieć pozytywnej energii w sobie. Mm, aczkolwiek nie wiem, czy nie zostanie przy, nie zostanę przy tej białej despaladzie, bo naprawdę podoba mi się jej efekt, jest łagodny, ale że tak powiem stanowczy, tak? I dostaję to, czego oczekuję, bez jakichś tam niepotrzebnych rzeczy. Zauważyłem ogólnie jeszcze jedną rzecz, że przy jakichś tam wyższych ilościach naparów, nie wiem, czy to jest po prostu dlatego, że ja temperaturę podbijam później, czy to już jest ilość, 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 jelo, Ilość yerbolitu we mnie i po prostu to już zaczyna negatywnie na mnie wpływać, ale zaczynam być taki trochę nerwowy i nieprzyjemnie wyostrzony, taki bardzo e, wykręcony na obroty, ale tak nieprzyjemnie już, tak? Także nie wiem, o co chodzi. W każdym razie no mi trochę szkoda tej yerby, bo na drugi dzień jest za słaba. Tak mi się wydaje, bo jeszcze nie testowałem. E, natomiast ym, ja w ogóle tak widzę, że te światła nam się odbijają tam w zderzaku i one są takie fajne właśnie jak w Yarisie świecące. E, na bardzo biały taki kolor, czysty. Bardzo fajna rzecz. Eee, także tak. Klimka pięknie chodzi. Ogólnie nie wiem, gdzie tu jest temperatura na zewnątrz. Nie jest, pewnie gdzieś tutaj w komputerach jest, ale nie chce mi się wchodzić w menu i tak dalej. Eee, w każdym razie yy, dashboard mi się nie podoba. Nie podoba mi się za bardzo, że tam powiem taka jest półka spadzista. Yy, to mnie się średnio podoba. Yy, jakby jakaś po prostu tam nie była ta yy, dolina za normalną deską. Jest druga część, gdzie spada. Yy, Pewnie dużo rzeczy by powychodziło, jakby się, jakby się człowiek troszeczkę więcej pojeździł. Aczkolwiek pierwsze wrażenia, zresztą w Yarisie tak samo było zarąbiście, tak? Pomimo tego, że był takim rozklekotańcem, to bardzo mi się przyjemnie nim jeździło. Byłem tam chyba jeden zero był silniczek benzynowy, ale to tak się zgrabnie poruszało. Naprawdę była przyjemność z jazdy, tak? Oczywiście na te, w trasie to już ta przyjemność byłaby mniejsza przy tym e, silniku, aczkolwiek e, no pozytywnie byłem zaskoczony, także mam nadzieję, że Askar jakiś trzeci samochód kiedyś pojawi się, że będzie firma dobrze prosperowała i trzeci samochód się też pojawi i też będę miał e, przyjemność właśnie sobie przejechania się tym samochodem, tak? E, bardzo mi zależało właśnie, żeby to był Auris, bo raz, że film robiłem z Yariska, e, a dwa, że e, lubię strasznie zmiany, naprawdę lubię zmiany, lubię coś nowego, e, daje mi to dużo bardzo pozytywnej energii. Mm, także mam nadzieję, że to nie wyszło jakoś tam dziwacznie, że dajcie mi Aurisa, ja chcę tylko Aurisa, nie chcę Yarisa, tak? Bo to, to nie jest wypożyczanie samochodów, halo, to jest, że tak powiem, zakład mechaniczny na samochód, pan, e, że tak powiem, wybiera to, co jest do wzięcia, ale, ale nie było problemu, nie było problemu, musiałem na Aurisa poczekać e, we wtorek, przepraszam, dwa dni musiałem poczekać na Aurisa, bo ktoś go oddawał e, dopiero za dwa dni, bo w poniedziałek już bym mógł mieć, dzisiaj jest środa, w poniedziałek już bym mógł mieć Yarisika, ale mi zależało na Aurisie, także poczekałem do tej środy, bezproblemowo przyjechałem dzisiaj rano samochodem, oddałem. Ło, żeśmy się trochę spóźnili. Tu jest raczej turbo, chociaż nie, nie, nie wiem, czy jest turbo. To w sumie każdy samochód, im większe obroty, to zaczyna... Yy... Nie słyszę za bardzo sprężarki, ale raczej teraz, yy, z tego co mi brat mówił, nie ma już samochodów yy, bez turbo, tak? Że to jest standard. I nie ma co się dziwić, tak?
Bo, bo, bo są dynamiczniejsze i, i e, ekonomiczniejsze i mamy większą, większą, że tak powiem, wydajność. W sumie nie miałem jeszcze żadnego samochodu z turbo. W sumie tak naprawdę to ja miałem trzy samochody. Trzy samochody. Miałem swój pierwszy Matiz, później Volkswagen Bora, a teraz Audi. A trzecie nie wiem, co będziemy mieli. Przepraszam, czwarte. Nie ma tak jak moja mocna matematyka. Taki tutaj jest malutki komputerek w ogóle na środku. E, to jest całkiem <laughs> śmiechowe, bo jest shift. Wszystko jest po polsku. Nie, nie wszystko jest po polsku. Chyba, a przytrzymaj, aby zresetować. No może niektóre rzeczy są po polsku. W każdym razie jest shift, czyli ta zmiana, zmiana biegów. Są strzałeczki góra, dół i się jak e, w grach e, pojawiają na zielono i na przykład shift, żeby teraz zmienić na górny bieg, czy tam na dolny, tak? Na dolny to jeszcze mi się chyba nie zdarzyło, żeby pokazywali. Pokazywało. Znaczy nie patrzyłem na ten komputerek, także nie wiem. W każdym razie y, widziałem, że się strzałeczka taka urocza, malutka pokazuje shift, shift, z shiftu już do góry. Dobra, będę musiał zaraz pilota przeszykować. No, powiem, nie ukrywam, żebym pojechał sobie w trasę jakimś nowym samochodem. Zresztą już kiedyś właśnie wspominałem, żeby wynajmować samochody i, i robić jakieś filmiki z tego, ale yy, że tak powiem, nie za bardzo yy, nie za bardzo yy, mam pieniądze, żeby właśnie sobie tak yy, bawić się w wynajmowanie samochodu. Także zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. W każdym razie, no fajnie, fajnie by było właśnie sobie mieć, ta-, mieć taką możliwość yy, pojeżdżenia różnymi samochodami, tak? Bo to jest fajne przeżycie dla kogoś, kto lubi samochody, ktoś, kto lubi zmiany, to zawsze mówię, pełno jest takich malutkich niuansików yy, przyjemnych. Pytanie teraz, czy ja wszystko wziąłem, ale raczej wszystko wziąłem. Pomyśleć, że na to osiedle kiedyś się nie dało wjechać, bo były biura przepustki, tak jak tamto zresztą, to było właśnie wcześniej przy wjeździe. Jest brama, holy smokes, wszystko, że tak powiem, funkcjonuje tak jak powinno. O dziwo, bo ta brama co chwila jest albo wyrwana, albo, albo coś jest z nią nie tak. Mam własny pilot, Tomasz, napisane przez dziadzia. Właśnie dziadzia jedziemy odwiedzić. Tomasz.
Że tak, będę musiał w ogóle tutaj torbę, yy, znaczy torbę, miejsce zwolnić yy, dziadkowi. Tylko najpierw idę zobaczyć, czy w ogóle jest, bo telefon ma niewłączony, nie wiem, co tam się dzieje. Pewnie nie naładował i dziadek nawet nie ogarnął, że ma telefon nieczynny, ale jak ma czynny, to też nie wie, może nawet, yy, że ma nieczynny. Wiem już, czego nie ogarnąłem. Wiem już, czego nie zrobiłem. Nie wziąłem żadnej e, reklamówki na GoPro. Także będę musiał chyba z tym chodzić na głowie non-stop. O. Muszę pamiętać, żeby szóstki nie wrzucić przez przypadek, bo mamy sześć biegów aż, także to jest bombowe. Ja mam u siebie tylko pięć. I musimy też na pewno pamiętać, że to jest kombi i żebyśmy się nie stoczyli, bo mamy dłuższy samochód niż normalnie. E, dobra, na pewno muszę reklamówkę jakąś na GoPro. Kurczaki, wiedziałem, że czegoś zapomnę. Brakuje mi skarpety na GoPro, <laughs> żeby chronić ekran i, i, i... Także tak. Zapomniałem. Wiedziałem, że czegoś zapomniałem, nie wiedziałem czego. Teraz już wiem. E, to mogę zostawić, że tak powiem. Muszę to i tak odpiąć. Termos stoi póki co. Może dziadka poproszę o jakąś skarpetę na GoPro, bo muszę jednak po prostu jakoś zabezpieczyć to GoPro, jakby nie będę cały czas, yy, yy, że tak powiem, na głowie z tym chodził przez miasto, bo aż taki crazy nie jestem. W samochodzie to jadę, że ktoś mnie zobaczy i później mnie przestaje widzieć, a, a jednak nie chciałbym właśnie... Tak, nie, nie, to jeszcze nie jest ten etap. Yy, no, z tyłu to nie jest tak super czysto. Muszę to przeorganizować zaraz, ale to w sumie... A w sumie to przeorganizuję to teraz. E, profesjonalnie. Nam zostało miejsca jeszcze z tyłu. Chwila, co ja chcę zrobić? Chcę na pewno prezenty babcine i listy bratu przepiąć. O, tu przepniemy to wszystko. O, ściśniemy ładnie torbę. Weźmiemy. O, tutaj elegancko. Na pewno pilota muszę mieć z sobą od bramy, ale to za chwilę. Póki co to stoi, stoi. Także przypniemy delikatnie. E, Okej. Może jednak tak nie. O, tam się chyba nic nie powinno przewrócić. Mi się wydaje. Może jednak tak to ściśniemy. O, dobra. Niech sobie stoi. Także lecimy do dziadka. Zamknięte. Zamknięte. Ray Rally Poland. Także lecimy.
Pomyśleć, że całe dzieciństwo praktycznie spędziłem na tym osiedlu. Wychowałem się tutaj. Czy wychowałem się, wiadomo, w domu, tak? Ale na każdy weekend po szkole tutaj przyjeżdżałem. Każde święta, tutaj miałem znajomych. W domu tylko siedziałem przed kompem i grałem. Tutaj miałem wszystkich znajomych, koleżanki, kolegów, także... E, tak. Trochę inaczej to osiedle wyglądało. Trochę się pozmieniało. Szkoda, że nie mam filmów kiedyś, żeby właśnie pokazać to z perspektywy e, troszeczkę innego. Jak to wyglądało. Nie znam kodu, także muszę zadzwonić niestety. Mam nadzieję, że dziadzia jest w domu. Dziadzia. Dziadzia, dziadzia, dziadzia. No dalej, dalej, dalej. O, super. Super, dziadek powiedział, że jest, ale mi nie otworzył. No otworzysz, dziadziuś? Otwórz! Teraz już jest. Także posiedzę chwilę, spakujemy się, jedziemy załatwiać sprawy, a później, yy, później jedziemy babcię odwiedzić. Jeszcze dziadkowi ukradnę skarpetę jakoś, oczywiście czystą, żeby GoPro przechowywać. Cześć!